Neda i Ahmed są powiązani od kilku lat. Ta Bułgarka pracuje w gastronomii. W dniu 23 czerwca 2013 roku jej ciało zostało poważnie rozczłonkowane w krzakach w Mainz. Można ją zidentyfikować tylko na podstawie zgłoszenia o zaginięciu córki. W październiku były turecki chłopak Neda zostaje aresztowany w swoim mieszkaniu w Wiesbaden. On zaprzecza zbrodni. Nakaz aresztowania jest wydawany na podstawie silnych podejrzeń. Wtedy wszystkie doniesienia o tej sprawie znikają. Będziemy zadowoleni z napiwków. Ahmed to nie jest prawdziwe nazwisko podejrzanego. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.